Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest gra pamiętniczek na podstawie bajeczki Abby latająca szkoła wróżek. Moi kochani, pamiętniczki polegają na tym, że odnajdujemy te same obrazki, więc mam nadzieję, że to nam się uda zrobić. Pogramy sobie przez chwilkę. Chciałbym Wam właśnie pokazać tę oto gierkę. Jest pierwsza para, udało się. Jak widzicie, 6 obrazków na początek, więc nie powinno być to jakoś mega trudne. No i tutaj, jak widzicie, mamy Abby. No i udało się pierwszą mapkę, pierwsze zadanie rozwiązać. Przejdźmy do następnego obrazku, następnych obrazków, których jest 8, jak widzicie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dobrze, odnajdujmy tutaj, słuchajcie, wszystkie obrazki. Mam nadzieję, że się uda. Jest! Pierwsza para się udała. Moi kochani, tutaj jest i druga. Zobaczmy, jak będzie z trzecią. Tak. I tutaj kolejna, więc to bardzo prosto nam poszło. Teraz, moi drodzy, ja nie patrzę, pewnie będzie więcej obrazków, a ja jeszcze popatrzałem, no, popatrzyłem. Jest ich 3, 6, 9, 12. Zobaczmy, moi drodzy, szukajmy tutaj pary. O, chyba nam się udało. A nie, podobne tutaj były. Tu są kurczaki, więc kurczaki się udało znaleźć. Kurczaczki, moi kochani. O, tu, to już kojarzę, chyba tutaj była. To tutaj. O, pierwszy obrazek, drugi już też odkryty i kolejne jakieś nowe. O, proszę, tu przypadkiem, nie wiedziałem, że tak będzie. A się udało, moi kochani. No i kolejny obrazek też odkryty. Ach, ten będzie tutaj, o ile mnie pamięć nie myli. Dobrze, udało się. No i kolejny tutaj, moi kochani. No i przejdźmy do następnego zadania. Oczywiście pamiętniczek to jest tak, że pokazuje się na chwilę, nam te obrazki się pokazują, a my musimy, słuchajcie, je odnaleźć, zapamiętać, moi kochani. Oby nam się udało, bo jest to jednak trudne zadanie, jakby nie było. No i tutaj kolejna para. Przejdźmy do kolejnej, słuchajcie, kurki też się udało znaleźć. Okej, tu jest, no, niestety, tu będzie tak i tak, czyli para kolejna odnaleziona. No i proszę, jak nam to mega poszło, moi drodzy. I tak wygląda ta gierka. Ja dziękuję Wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie za uwagę, że mogłem z Wami sobie pograć w Abby i latający, w Abby, moi drodzy, bo tak się nazywa ta gra Abby i latająca szkoła wróżek na podstawie bajeczki o tym samym tytule. Trzymajcie się, pa, pa, do zobaczenia. Cześć, moi kochani.